15. This to badanie opuszczonej rezydencji nie poszło zgodnie z planem. Francuski YouTuber dzieli się tym przerażającym filmem z bardzo przerażającego miejsca. Kiedy zapalają świeczki, wydaje się, że sami siebie przestraszają.
Et sur son image, des cendres d'un hérétique, vous.
Cendres Attends, mais y'a rien là.
Ce sont les gars, on a trouvé. Je suis en train de faire crever la page, on a trouvé des cendres.
W innym pokoju dzieje się coś podobnego, ale nie jest jasne, czy przestraszają się nawzajem, czy coś zewnętrznego ich przeraża.
Il y a un gars qui arrive.
Non, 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 je déconne même pas.
Il y a un gars.
Kiedy wchodzą do jednego z pokoi, jeden z członków zespołu wydaje się być odrzucony przez niewidzialną siłę.
Tiens, un truc.
Ok.
Oh là.
To, co było na końcu tego korytarza, wydawało się być tylko ciemnością.
Fini.
Grave, monsieur, pas de soucis, bonjour.
On y va, on y va.
Chociaż to miejsce wydaje się najbardziej przerażające, ta drużyna nie traktuje niczego na poważnie. Więc trudno stwierdzić, czy ta rezydencja jest naprawdę nawiedzona i strach ekipy manifestuje się w żartach i śmiechu, czy wcale nie jest nawiedzona. Co myślisz? Chciałbym zobaczyć to miejsce na własne oczy, aby zdecydować. Numer 14. YouTuber o imieniu Josh Washi bada opuszczony budynek, który podejrzewa o nawiedzenie. Dawno temu było to szkoła, ale teraz to niewiele więcej niż rozpadająca się kolekcja chwiejnych pokoi, czekających na bliższe przyjrzenie się. On i jego grupa jakoś docierają aż na strych, nie wpadając przez podłogę. Ukryte na dalekim końcu jest drzwi do nieznanego pokoju, które ich denerwują. Jego przyjaciel Nate idzie je otworzyć i wtedy miejska eksploracja idzie nie tak.
No, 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 that door just...
Otworzyły się same.
That door just...
Otworzyły się same w trzeciej minucie i 52 sekundzie. Można zobaczyć, że Nate jest bardzo blisko dotknięcia drzwi, ale ostatecznie tego nie robi i faktycznie oddala się od drzwi, kiedy tajemniczo się otwierają, jakby duch był blisko. Myślę, że to wideo jest prawdziwe, na podstawie jednej rzeczy. Naprawdę obawiali się, że wpadną przez podłogę, dopóki nie zobaczyli, jak drzwi się otwierają i zaczęli uciekać, co mogło się bardzo źle skończyć. Numer 13. W maja 2022 roku Toppi opublikował nagranie ekipy badającej zjawiska paranormalne, która podczas nocy w opuszczonym internacie uchwyciła na kamerze ciche szepty przypominające kobiecy głos proszący o pomoc. Wydarzenie było nieprawdopodobne.
Is.
Krótko po tym słyszą odgłosy kroków w oddali na korytarzu internatu. Zespół ustawia stacjonarną kamerę. Oprócz kilku elektroniczne głosy zmarłych kamera to uchwyciła. Kamień jest kopnięty z dużą siłą wzdłuż korytarza.
All.
Czy byli uczniowie nadal nazywają ten internat domem? I czego oni chcą od żywych?
Number
12. Jeśli szukasz nawiedzonego miejsca, najlepszym wyborem będzie miejsce o strasznej historii.
2.
Steve Ronan, amerykański badacz miejski, udał się do Wielkiej Brytanii, aby zbadać dom w stylu wiktoriańskim, w którym, jak się przypuszcza, doszło do makabrycznej zbrodni. Pomimo jego długowieczności, zdarzenie miało miejsce w 2006 roku, kiedy ówczesny właściciel domu, Christopher Lumsden, w zazdrosnym szałie zakończył życie swojej żony. Podobno właśnie wróciła z kolacji ze swoim kochankiem, kiedy doszło do incydentu. Pomimo brutalności zdarzenia, Lumsden odsiedział tylko 5,5 roku, kiedy został zwolniony na mocy licencji brytyjskiego odpowiednika zwolnienia warunkowego. Zaintrygowany historią, Ronan postanowił przeprowadzić śledztwo w domu, aby zobaczyć, czy może znaleźć odpowiedzi. A po przyjeździe przed domem leży mnóstwo dużych śmieci, w tym kilka łóżek, kilka rozbitych ścian i coś, co wygląda na ubrania. W momencie kręcenia filmu trwały prace remontowe, aby przygotować dom do wystawienia na sprzedaż.
L
Nie wiadomo, czy śmieci pochodziły z samego domu, czy zostały tam przypadkowo pozostawione, ale byłoby to dziwne, gdyby tyle ubrań zostało tam pozostawione.
the
Pierwsza część filmu to Ronan i jego zespół eksplorujący dom, który znajduje się w stanie zniszczenia.
R
W pewnym momencie znajdują na podłodze dziwny kawałek tapety.
R the
Ten sam system pokrywa ściany jednego z pokoi. Na nim napisane są różne dziwne frazy, w tym carpe diem, ogień lochu, dżungla, prawda czy wyzwanie, moc.
R what
Co to oznacza, jest tajemnicą, a jest to dziwny wzór do zastosowania jako tapeta.
R things
Załoga szybko zaczyna odczuwać dreszcze, kiedy znajdują czerwoną plamę na podłodze jednego z pokoi przed komodą.
R on
Po bliższym przyjrzeniu się, okazuje się, że jest to spora czerwona plama wtopiona w deski podłogowe, które kiedyś były pod teraz podartym dywanem.
it
Na pewno jest wiarygodne, że to jest to, co wszyscy myślimy, ponieważ kolorystyka przypomina, jak taka plama starzeje się z czasem.
1
Członek ekipy oświetla miejsce światłem UV. Jak tłumaczy, plama pozostaje widoczna jako ciemny fiolet pod światłem, zamiast wtapiać się w podłogę.
R
Ponadto, choć nie jest to wspomniane, są plamy, które nie były widoczne, gdy światło nie było włączone.
N
Na podstawie znaleziska decydują się rozpocząć sesję z duchowym pudłem w pokoju. Metoda, której używają, jest prosta, ponieważ znajdują radio i szybko przełączają kanały.
After
Po kilku pytaniach i jednym fałszywym alarmie przez szum dochodzi głos mówiący: zostałeś oszukany.
Correct. You were tricked. Did you just hear you were tricked?
To jest dziwne, ponieważ tuż przed tym dyskutowali, czy zostali wprowadzeni w błąd, wierząc, że zupełnie inny dom jest miejscem makabrycznego odebrania życia. Na początku filmu rozmawiali z ochroniarzem innego domu, który twierdził, że zamieszkany dom to rzeczywiste miejsce zdarzenia. Jednak nie pozwolono im wejść i poszli do tego domu w pobliżu. Mówi się również, że to tam doszło do incydentu. Czy możliwe, że komunikują się z kimś, kto wie, że zostali oszukani? Grupa słyszy różne odpowiedzi dochodzące z radia, choć trzeba przyznać, że trudno jest usłyszeć, czy to faktycznie coś im odpowiada, czy po prostu są to słowa z programów radiowych, które brzmią jak odpowiedzi. Następnie grupa decyduje się przeprowadzić sesję elektroniczne głosy zmarłych, aby sprawdzić, czy mogą usłyszeć coś jeszcze. Podczas sesji grupa słyszy dźwięki, a coś na kształt szelestu jest rejestrowane przez elektroniczne głosy zmarłych.
He.
W tym czasie nikt w pokoju się nie porusza ani nie rozmawia. Słyszą też coś, co brzmi jak żucie. Po zadaniu pytania i usunięciu ręki od ust można usłyszeć jakieś ciche szepty tuż przed zadaniem następnego pytania.
If so, who was the one who murdered you?
Niestety jest zbyt trudno rozszyfrować, co jeśli w ogóle coś jest mówione, ponieważ jest zbyt cicho. Po tym jak nic więcej nie wydaje się przebijać, grupa w końcu używa prawdziwego Spirit Boxa, który automatycznie i szybko zmienia stację tak szybko, że nie można usłyszeć, co mówi program. Ronan pyta, czy ktoś może powiedzieć, co się stało i czy doszło do zdarzenia, w którym ktoś stracił życie. Wkrótce potem dochodzi głos, który brzmi jak tak, natychmiast po nim słychać coś, co brzmi jak ktoś umarł. Wkrótce dochodzi męski głos, który Ronan myśli, że brzmi jak to nie ja.
E.
Guys, there's so much activity now.
Moment, który na pewno wywoła ciarki na twoim ciele, to kiedy słychać kobietę, która albo się śmieje, płacze, albo możliwe, że krzyczy.
Third.
Śledztwo kończy się niedługo potem, a Ronan odchodzi z tym, co można by uznać za cenne dowody.
The
Wydarzenie, które miało miejsce w domu, zostawiło ślad i to nie tylko plamę na podłodze.
Number
11.
1
Jedną z ostatnich rzeczy, na które chciałbyś natknąć się podczas miejskiej eksploracji, jest trumna.
N U
Zespół YouTube Rebuttaire 2.0 udostępnia ten film ze swojego mrożącego krew w żyłach odkrycia podczas eksploracji opuszczonego budynku.
L
W trakcie wędrówki zaczynają dziać się dziwne rzeczy.
Bin
Oh, la porte est fermée toute seule.
Ta mère quoi?
Wallah, c'est fermé toute Wallah, c'est pas plus chaud.
No. Is
Czy ktoś jest w budynku razem z nimi?
Then
Napotykają na zewnątrz przerażający, ale niesamowity kawałek rzeźby.
side
Je croyais que c'était notre cerveau,
Mais c'est le craint la mort dans Dofus.
Eh gars, je me
Staje się jasne, że coś ich obserwuje, a chwilę później staje się to jeszcze bardziej oczywiste.
Rare
C'est quelqu'un derrière, il y a quelqu'un.
Mais c'est plus ça.
Okazuje się, że to przyjaciel, więc jedna tajemnica została rozwiązana, ale to być może ich najbardziej zaskakujące odkrycie.
E
Oh, il y a encore la tête cachée là.
Nie jestem pewien, czy to trumna, ale trudno powiedzieć, co to mogłoby być inaczej.
S I
Więcej, że nie chciałbym tego przymierzyć.
S number N
10. Rzadko policja pojawia się podczas polowania na duchy.
S U
Zespół z YouTube Exploring with Fighters badał tę opuszczoną szkołę, kiedy napotkali na pewne problemy.
As they
Przechadzając się po korytarzach, widzą, że rzeczy są rozrzucone wszędzie.
everywhere
Następnie słyszą, że nie są sami.
alone should Eve as
Czy oni wyszli? Próbując zdecydować, co zrobić, jest jasne, że potykają się o siebie. Próbują wyjść przez okno.
do
After udaje im się, wzywają policję.
Ups.
Let's spell this out. Where's the actual right? So you've got to go down the across the field, yeah.
Policja pojawia się i jest gotowa przeszukać miejsce.
So
Oh, they've got him. They've got him.
Czy ludzie w środku byli tylko dzikimi lokatorami, czy też knuli coś bardziej niegodziwego?
Yes. Oh, here's the thumbnail, boys.
Wrócili do domu na noc, a 24 godziny później ponownie weszli do szkoły. I spodziewasz się, że będą sami, ale wtedy to się dzieje.
Bins.
Breathe it down here. Holy
Wait, wait, wait. Whoa, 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 calm down.
Czy faktycznie kogoś zobaczyli w tej nawiedzonej szkole?
Cool.
Jeśli tak, to gdzie poszli?
Go.
Myślę, że tym razem byli świadkami ducha squattera, a nie ludzkich squatterów.
Number 9. YouTuber
YouTuber Moxley's Crazy Adventures opublikował ten film o nawiedzonym cmentarzu w listopadzie 2000 roku.
19 writing.
Witajcie ponownie na moim pierwszym nawiedzonym cmentarzu. Przybyłem, by sprawdzić, co uda mi się tu uchwycić, o ile cokolwiek.
What I
To, co uchwyciłem, było szalone. Dobrze, przyciągnąłeś nas. Miejmy nadzieję, że Moxley dotrzyma słowa. I rzeczywiście dotrzymuje. Uchwycił ciemną, cieniowatą postać przesuwającą się na tle oświetlonej ceglanej ściany. On do niej krzyczy, ale ona nie odpowiada.
And what the that? Hello?
Później słyszy w pobliżu ciężkie kroki. Słychać je wyraźnie w liściach dookoła niego. W komentarzach YouTuber Spooky Specter zauważa, że to coś nie poruszało się jak człowiek, ani krzaki nie poruszały się, gdy przechodziło obok.
A it
Nie reagowało również, gdy do niego wołano, ani nie wydawało dźwięków ani kroków.
S D
Czy zgadzasz się ze Spooky Specter?
R D
Czy to cię przestraszyło?
F
Jeśli nie, to jesteś naprawdę odważnym ciasteczkiem.
E number 8
Ośmiu youtuberów o imieniu Solar i jego przyjaciele sprawdzają stary opuszczony hotel, który jest tajnym miejscem spotkań zorganizowanego kultu.
rumored
Pierwszą rzeczą, którą zauważają, jest to, jak hotel wygląda na ciągle używany, mimo że jest opuszczony od wielu lat.
S
Pentagram na podłodze wygląda na świeży i mógłby być używany do kogo wie czego. Uzbrajają się i kontynuują eksplorację.
Ostatecznie docierają na wiadukt i widzą swój samochód użytkowy sportowy, ale coś jest nie na miejscu.
Honestly, like, we want to come back here. Oh, bro. What the? No way.
O, tak, chodźmy.
Go, let's
Wózek na kółkach toczy się w ich kierunku, oczywiście popychany przez kogoś w pobliżu. Przyjaciele wiedzą, że niebezpieczeństwo jest blisko, więc śpieszą się do swojego samochodu i wyjeżdżają stamtąd, zanim sekta zdąży ich porwać.
Number
7. Ten opuszczony dom to prawdziwy poltergeist, a youtuber Dima z kanału Łyk Strachu zaraz się z nim spotka. I najpierw słyszy hałas, gdy przeszukuje dom.
Then
Kiedy coś ujawnia się bardziej wyraźnie,
You do.
światło gaśnie w następnym pokoju, który jest na Steadicamie.
And
Następnie zaczyna uderzać w zewnętrzne drzwi.
banging.
Вы сейчас пугаете?
Kiedy to się kontynuuje, później Dima idzie to zbadać.
Gate.
Дергать отсюда.
Nie ma tam jednak nic, ale myślę, że to właśnie brak czegokolwiek sprawia, że widzowie czują strach.
Number 6.
Film horror The Descent śledzi kobiety jaskiniowców, które schodzą w głąb systemu jaskiń, gdzie są śledzone przez nieznaną istotę.
R U
Zespół YouTuber Rob ze Scooby i Scooby udają się do szaty, gdzie nakręcili niektóre sceny, a w drodze tam coś go obserwuje.
M
Wait a second. Don't know if you can see this. Eyes looking at us in the woods. Possibly foxes. You get the glare.
Kiedy przybywa do chaty, wygląda to jak prosto z filmu horroru.
E
Coming into full view there, that is an actual horror movie cabin location from the film, the 2005 film The Descent.
Ale na szczęście rzeczy nie są tym, na co wyglądają.
It up. I think originally this was a hunting lodge. Obviously the filmmakers found the location, found it was perfect.
Czy na pewno?
Meant film locations of the mountain area.
Co to była za dziwna mgła? Ck. Ck. No, dzięki. Może to miejsce jest przecież nawiedzone? No cóż, myślę, że to prawdopodobnie była kondensacja od Roba mówiącego w tę zimną noc. Czuję, że to miejsce jest zbyt straszne i musi być nawiedzone. Numer 5. Ten duch nie chce być polowany. Opublikowane przez turecki kanał HD Adam w listopadzie zespół jest tutaj, aby zbadać przypadek Jean Hoka. Gdy obserwują miejsce, znajdują na podłodze rozrzucone dziesiątki gwoździ.
R
Czy za tym kryje się jakieś znaczenie? Patrzą w dół kolejnego korytarza i coś uderza w zasłonę na oknie.
O
Kiedy kamerzysta podbiega, aby wyjrzeć przez okno, widać, że to okno jest na wyższym piętrze i nie ma wokół nikogo.
S
Cam tıklatıyor şu anda. Abi!
W innym pokoju znajdują szklankę, znowu z gwoździami w środku.
I
Zespół prosi widzów o podzielenie się przemyśleniami na temat znaczenia tej sytuacji.
R
Masz jakieś pomysły?
S
To może być kolejny krok w rozwiązaniu tej tajemnicy.
E number
Czterej śledczy z paranormalnej grupy G-Team znów są w akcji, wracając do silnie nawiedzonego centrum medycznego.
4 the
Paranormalna aktywność, która występuje w tym filmie, na pewno przestraszy cię na śmierć.
E
W filmie z kwietnia 2020 roku na YouTube zespół pisze, że wybrali to miejsce ze względu na dużą aktywność paranormalną, którą tam zawsze odnotowują.
R
I oto i owszem czekali na nas.
S hold
Trzymajcie się za kapelusze, bo to będzie dzika jazda.
P
Patty prowadzi grupę, a paranormalna aktywność, która ma miejsce w centrum, od samego początku jest w pełnym rozkwicie.
O S
Podczas gdy ekipa robi swoje wprowadzenie, coś w następnym pokoju spada na podłogę.
R
Yeah. Oh my God.
when
Kiedy idą to zbadać, twierdzą, że jak tylko weszli do pokoju, zrobiło się tam niezwykle zimno.
cold
Jody z krzykiem mówi, że coś go dotknęło. I powiedział, że coś go złapało za szyję, a Patty zauważa, że sznur zwisający z sufitu w środku pokoju się porusza.
throughout
Przez cały filmik tu i ówdzie słychać dziwne dźwięki.
sometimes
Mogą być subtelne lub wyraźne.
ain't
It said doctor?
Run. Przez 10 minut, 25 sekund, Jody próbuje nawiązać kontakt z obecnością w centrum medycznym, prosząc ją, aby stukała 3 razy.
That was. You hear that?
Chociaż nie przestrzega, cień pada na pokój, a w następnym pokoju słychać kolejny głośny huk.
Oh, God.
Cała ta przerażająca aktywność nasuwa pytanie, jakie procedury medyczne miały tu miejsce. YouTuber o imieniu Nellis eksploruje nawiedzoną posiadłość w Bośni, gdzie wiele osób straciło życie podczas ciemnego rozdziału w historii ich narodu.
Active.
Aktywne umysły upstrzają pobliskie lasy, więc muszą udać się do ich środka.
One.
Jednym z pierwszych, co widzą, są paski wiszące z sufitu, które według nich ludzie mogli zawiązać wokół szyi, choć mogły to być haki do zawieszania laboratoryjnego sprzętu. I mięśnie brzucha.
And there's them belts again. Look up there, there's them belts. Do people hang themselves? There's definitely people here. I think they're sat around.
Zobaczymy je ponownie z bliska kilka minut później i wcale to nie są paski.
But
Ale wciąż nie wiem, do czego ich używano.
where
Ale poczekaj, zapomnij o suficie.
look
Spójrz, co wisi na ścianie.
going
Wróćmy do pierwszego klipu, o którym wspomniałem wcześniej. Wygląda na to, że był tam cały czas.
number 2
Pan Fitri bada nawiedzony budynek, program Latihan Khidmat Negara Młodzieżowy, program w Malezji, który mówi się, że jest nawiedzony od czasu tajemniczego przypadku masowego zatrucia jedzeniem, co doprowadziło do porzucenia całego programu.
M
Nagrał przerażające momenty 17 minut od startu transmisji na żywo, gdy ktoś dokonuje wpłaty.
Allah Akbar, Allah Akbar, Allah Akbar, Allah Akbar, Allah Allah Akbar. Allah Akbar, subhanallah, subhanallah. Allah Akbar! Astagfirullahaladzim.
Jego kamera się zacina, a obraz bieleje, gdy coś przechodzi obok.
A
Kun fayakun. Allah Akbar. Ya Allah, subhanallah. Subhanallah, ya Allah. Allah Akbar, kena sini, kena sini.
Jedynym momentem, kiedy jego kamera wydaje się zacinać, jest kiedy przed nim dzieje się działalność paranormalna.
Allah Akbar! Wais! Allah Akbar, apa benda tu? Ya Allah! Hai, hai. Wais!
Wchodzi do pokoju, w którym dosłownie przed chwilą było to zjawisko, a duch zniknął, nie ma żadnej skokowej edycji, a to było na żywo, więc ta postać powinna tam nadal być. Gdyby to była osoba, stoi na zewnątrz okna, aby zobaczyć, czy wróci.
Allah Akbar, Allah. Allah Akbar.
Allah Akbar, subhanallah, subhanallah. Allah Akbar! Allah Akbar! Allah Akbar, Allah Akbar, Allah Akbar, wais! Allah Akbar! Woi, gila sial!
Postać jest w następnym pokoju. Teraz jest szansa na bliskie spotkanie z zjawiskiem paranormalnym.
Ya Allah, Tuhanku. Alah, mati aku.
Gdy wraca, musi się położyć i zastanowić nad tym, co właśnie zobaczył. Wydaje się, że otoczenie tak dużą ilością energii paranormalnej wyczerpało całą jego. Mam dla ciebie wyzwanie, skoro dotarłeś tak daleko, dlaczego nie polubisz tego filmu i nie zasubskrybujesz w ciągu następnych 5 sekund? Ponieważ co tydzień dodaję 4 nowe straszne filmy. Jeśli jesteś ciekawy, jak wyglądam w prawdziwym życiu, to przejdź na mój Instagram pod adresem dylanisilinyt i naciśnij przycisk obserwuj, aby się dowiedzieć.
Number
1.
I know. That's actually so creepy, dude. There's a guy right there, and I'm kind of freaked out, not gonna lie.
Blake Gray obawia się, że uchwycił coś, co przerażałoby nas wszystkich. Za potworem ze śmietnika opuszczonego budynku podczas eksploracji.
Exploring.
Jego odważny przyjaciel powoli się skrada.
Up. This oh. He started moving.
So obviously To był zaplanowany wcześniej sketch, prawda? Nieprawda. Przeanalizujmy, co mieli na sobie w dniu, kiedy uchwycili tę tajemniczą postać. Podarte dżinsy, dżinsy rurki, niebieskie krótkie spodenki dżinsowe. Tajemniczy nieznajomy ma na sobie chinosy.
So
Więc tak, to przerażające wydarzenie jest straszne i co najważniejsze, mogłoby być prawdziwe. Osoba jest nadal żywa, ale nie wiadomo w jakim stopniu. Drganie nogi może oznaczać, że jest śpiący lub ledwo żyje. Jeśli to prawda, mam nadzieję, że powiadomili odpowiednie służby, aby upewniły się, że ta osoba nadal żyje.